Lubię spędzać czas z Agnieszką i Bartkiem, ponieważ są niesamowicie otwarci na spotkanie z drugim człowiekiem i każdy może się poczuć dobrze w ich towarzystwie. Lubię też spędzać z nimi czas, ponieważ dzielimy wspólne pasje, między innymi pasję do muzyki.
Agnieszka i Bartek nauczyli mnie wielu rzeczy, natomiast czas jest limitowany i opowiem o tym, co dla mnie najważniejsze. Przede wszystkim nauczyli mnie, że wspólna pasja łączy zupełnie obce sobie osoby i owocem wspólnego śpiewu, w naszym przypadku, są przyjaźnie, bliskie relacje, wsparcie i zrozumienie, które ja na co dzień w fundacji otrzymuję. Dodam, że zawsze wydawało mi się, że jest odwrotnie. To przyjaźń warunkuje to, że zaczynamy razem coś tworzyć. Agnieszka i Bartek są dla mnie także dowodem na to, że jeśli człowiek czegoś bardzo pragnie, angażuje się w coś na 300%, wkłada w to serce, to jest w stanie osiągnąć więcej niż komukolwiek mogłoby się wydawać. Ich praca w Fundacji AVE to właśnie dowód tego, że tak jest, a owoce tej pracy są większe niż nam i im mogłoby się wydawać. I za to im serdecznie dziękuję.
Po wielu latach znajomości przyszedł czas na pewne wyznanie. Opowiem Wam o tym, jak odkryłam, że Agnieszka i Bartek są razem. Zaczęłam śpiewać w 2003 roku w brudnowskim odłamie chóru AVE, a po raz pierwszy wyjechałam na wyjazd fundacyjny w roku 2005. Ale wróćmy do tego 2003. Pojawiam się w chórze, widzę Bartka, który jest naszym dyrygentem, widzę Agnieszkę, która pomaga nam się uczyć śpiewać i nie łączę kropek. W 2005 roku jadę właśnie do Chorwacji na wyjazd fundacyjny i wtedy z wielkim zaskoczeniem dostrzegam, że Agnieszka i Bartek idą po brzegu morza, trzymając się za ręce. A potem idziemy do knajpki na jakieś lody czy inne gofry, a tam Aga z Bartkiem się obejmują. I wyobraźcie sobie moje zaskoczenie, kiedy po 2 latach znajomości, myśląc dotychczas, że Bartek chce zostać księdzem, odkryłam, że Agnieszka i Bartek są parą.
Chciałabym, żeby Agnieszka i Bartek rządzili tym światem, ponieważ nie znam nikogo bardziej zorganizowanego i wymagającego, a jednocześnie tak ciepłego i wyrozumiałego jak Agnieszka oraz nikogo tak pomysłowego, chętnego do pracy i wytrwałego w tym, co robi, jak Bartek.
Co więcej, uważam, że osiągnęli oni, każdego dnia osiągają coś, czego wielu ludzi do tej pory nie potrafi. A mianowicie łączą oni pokolenia, łączą oni ludzi wielu kultur, poglądów czy tradycji. Robią to zarówno poprzez muzykę, bo przecież muzyka powinna łączyć, a nie dzielić, oraz przez ich całą działalność społeczną i kulturową. Wierzę w to, że nie tylko ja, ale wszyscy ludzie, którzy ich znają, są im za to niesamowicie wdzięczni, ponieważ uważam, że jest to niezwykle cenne i bardzo nam teraz potrzebne. Więc dodając do tego niesamowicie unikatowy temperament Bartka oraz niekończącą się cierpliwość Agnieszki, nie wyobrażam sobie innego duetu na tym stanowisku.
Agnieszko, Bartku, może to wcale niepotrzebne, a może wręcz niestosowne, aby dawać wam przepis na cokolwiek, ale mimo to, jako bardzo już doświadczeni w życiu małżeńskim, postanowiliśmy podzielić się z wami kilkoma radami, myślami na wasze kolejne wspólne lata. Bartku, jak sam pewnie wiesz, my faceci nigdy nie będziemy idealni, ani nieomylni, ale jedno jest hiperważne: bądźmy odpowiedzialni. Niemniej ważne jest, abyś pozwolił Agnieszce dbać o ciebie i pamiętaj, okazuj jej za to wdzięczność, a wtedy zawsze będziesz dla Agnieszki najważniejszy.
Agnieszko, pozwól Bartkowi być nieidealnym. Bądź cierpliwa, choć stanowcza. A wtedy Bartek zawsze będzie cię szanował i co więcej, nie będzie wyobrażał sobie życia bez ciebie.
Kochamy Was!
Kochamy was!
Odpowiedź na pytanie, za co najbardziej cenię Agnieszkę i Bartka, wcale nie jest łatwa. Jest wiele powodów, dla których uważam, że są absolutnie niezwykłymi ludźmi i inspirują otoczenie na wiele różnych sposobów. Ale niemniej jednak znalazłam coś absolutnie rzadkiego i wyjątkowego. Mianowicie ich energię, pasję i konsekwencję w zmienianiu na lepsze naszego miasta, naszej dzielnicy, całego świata, w lepsze miejsce na ziemi. Co to znaczy lepsze? Lepsze to takie, w którym my jako ludzie jesteśmy bardziej na siebie wrażliwi, bardziej otwarci, bardziej skłonni do pomocy, ale też osadzeni w naszej lokalnej tożsamości i wpisani w jasny system wartości. Myślę, że czyni to z nich osoby absolutnie wyjątkowe i chciałabym częściej spotykać takich ludzi na swojej drodze.
Jako że zaczęłam śpiewać, niemalże niemowlęciem będąc, to moje pierwsze wspomnienie z Agą i Bartkiem wygląda tak. Gdy miałam około 6-7 lat, gdy wracałam z zajęć z boku razem z moją siostrą, spotkałyśmy Bartka. Wtedy go poznałyśmy, tata nas sobie przedstawił i rozmawialiśmy o różnych rzeczach. Pamiętam, że między innymi o Tesco z jakiegoś powodu. Wtedy też padł pomysł, żebyśmy zaczęły śpiewać w chórze.
Oczywiście niedługo później dołączyłyśmy do chóru, zaczęłyśmy chodzić na próby i zawsze, gdy tata nas odbierał z prób, bardzo długo rozmawiał z Bartkiem. I zwykle w tym czasie, gdy my czekałyśmy na tatę, Agnieszka czekała na Bartka. Więc zwykle rozmawiałyśmy z nią. Między innymi oczywiście o tym, że no jeszcze sobie troszkę poczekamy. I pamiętam, że Agnieszka zwykle organizowała nam jakieś zabawy, żeby zagospodarować jakoś ten czas oczekiwania, bo rozmowy naszego taty z Bartkiem trwały czasem dłużej niż konferencjerka Bartka na koncertach.
Według mnie lista przymiotników opisujących Agę i Bartka jest nieskończenie długa, ponieważ są oni ciepli, otwarci, opiekuńczy, cierpliwi, wyrozumiali, empatyczni, pomocni, ale przede wszystkim w tym są bezinteresowni i uważam, że to jest najlepiej opisujących ich przymiotnik.
Moim zdaniem największą zaletą Agnieszki jest zimna kalkulacja. Nieważne jak stresujące są warunki, Aga zawsze z uśmiechem na twarzy stara się rozwiązać zaistniałą sytuację. A jeśli chodzi o Bartka, to jego największymi zaletami są upór i inteligencja. On zawsze szuka rozwiązania i nie przyjmuje do wiadomości, że czegoś się nie da zrobić. Człowiek ma wrażenie, że Bartek może wszystko, a on po prostu szuka innego sposobu, no i zawsze mu się to udaje.
Gdyby pani Agnieszka była zwierzęciem, to byłaby wesołą pszczółką, ponieważ jest bardzo pracowita, a na jej twarzy zawsze zagości uśmiech. Sowy kojarzą mi się z dużą ilością wiedzy, więc z panem Bartkiem.
Biegały szynszyle, biegały szynszyle, niech nam żyją wie ile.